Słuchajcie, nie może być tak, że kanał motoryzacyjny, że mechanika jest nudna, szara, smutna i do dupy. Wiecie co? Oceniając taki materiał jak ten, miejcie do życia więcej dystansu. Miejcie do siebie więcej dystansu, tak jak ja mam do siebie dystansu. Wiecie, co jest najgorsze w życiu? Powaga. Wiecie dlaczego? Bo powaga zabija bardzo powoli, więc co? Enjoy. Witajcie serdecznie w kolejnym Q&A miłośników czterech kółek, to już czwarte Q&A. I tak, lektora znacie? Znacie. Kto jest dzisiaj lektorem?
No siema.
<laughs> No to co, może zdrówko na początek.
Oczywiście.
Może nie bardzo w klimacie motoryzacyjnym, ale co? Zacznijmy od początku.
Tak jest.
To nasz lektor zacznie.
Przypal kapora na następnym Q&A.
Czapka w pierdolka. Jest. Tunika odwagi. Jest. Nagolenniki ulicznego sprytu. Są. Sofiksy strachu. Są. A da się odwagi. Są.
7, 6, 5.
No dobra, strój odpowiedni mamy, to teraz należałoby furę wybrać, tak? Co by tu wybrać? No dobra, ten nie. Ten też nie. Kurde, nie ma żadnego E36, E30. No dobra, już widzę naszego rodzynka. No dobra, sprawdźmy to małe nasze TDI. Coś dziwnie klekocze mi te 1.9 TDI. No chyba nie. Może to 2,5? No to spalmy kapora. <laughs> No także ten, paliwo się skończyło i to by było na tyle. No to hej.
Jak wpadłeś na pomysł z otworzeniem kanału na YouTubie? Ile czasu cię to na początku kosztowało i jakiego sprzętu do nagrywania używasz?
Wiesz co, odpowiedź jest dość skomplikowana, ale postaram się nie zanudzić Was. To nie jest tak, że ja wpadłem na pomysł otworzenia kanału, czy wyważyłem otwarte drzwi. Nie. Nie miałem ochoty nigdy gwiazdorzyć i tak dalej. Idea otworzenia kanału sięga jeszcze czasów, kiedy byli pogromcy jezior, czyli chciałem robić poradnik wędkarstwa, tak? Cześć, witam Was serdecznie w drugim odcinku Pogromców Jezior. Witam Was serdecznie po dość długiej przerwie. Na pierwszy ogień leci czerwona rapala.
Dlatego, że jestem przeciwny wszelakiemu gównu, które się... Gównu? Dziwne słowo. Które się pojawia w sieci u nas, tak? YouTube ma uczyć, YouTube ma bawić, ale nie robić wodę z mózgu, tak? Chciałem pokazać, że są jeszcze inne sporty niż Pokémon Go, tak? Fuck, czy jakieś inne gry. Nie wyszło. Chwilę później, tak, powiedzmy ubiegłego roku, to był gdzieś luty, marzec, wpadliśmy na pomysł, aby zrobić krótkie poradniki typu zrób to sam, napraw to sam, wymień. Szło to jak szło.
Cześć Tomek.
Konrad. Cześć Konrad. M? Jak miłośnicy.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Miłośników Czterech Kółek Zrób to Sam. W styczniu mieliśmy może 2000 widzów, minimalną oglądalność. Jeszcze w grudniu wpadłem na pomysł i zapowiedziałem, aby otworzyć kanał na poziomie takim, jak jest dzisiaj, tak? Czyli robić vlogi mechaniczne, robić tuning i tak dalej, pokazywać Wam wszystko. Dalej nie myśląc w kwestiach finansowych, zarobkowych, czy robienia z siebie celebryty, czy jakiejkolwiek pieprzonej gwiazdeczki, tak? Wyszło jak wyszło, tak? Chwycił nas za łeb Motokiller, zresztą historia długa, bo już za łeb mnie chwycił ubiegłego roku, kiedy zrobiłem film pod tytułem Co kiedy moja Honda nie jest szybsza niż wygląda, internet spuścił na mnie falę gówna. Przejeżdża jakaś Honda z ogromnym, wielkim, burczącym wydechem, brzmiącym mniej więcej tak. Nie wiem, ja osobiście w tym momencie chciałbym wysiąść z samochodu i zrobić tak. I to taka dobra rada dla tych, co jeżdżą takimi dziwnymi wynalazkami. Ponieważ nikt nie rozumie mojego dziwnego poczucia humoru. Potem chwycili to bojownicy, Joe Monster, jakby te dwa portale bardzo mocno wypchnęły mnie w górę. Potem wy to chwyciliście, widzowie. Ja stwierdziłem, że okej, mechanika podstawą kanału, tak? Natomiast dołóżmy do tego jeszcze uświadamianie ludzi, obalanie pewnych mitów, tak? Stąd się wzięły serie Fakty i mity, stąd się wzięło w krótkim następstwie deptanie patologii polskich warsztatów, deptanie pieprzonej patologii właśnie jakichś komisów, czy właśnie przy kupowaniu samochodów. Kierunek kanału na najbliższy rok, 2, 3, 4, bo ja nie zamierzam się teraz z tego wycofać. Powiem tak, deptać patologię, edukować młodzież w kwestii motoryzacyjnej, siać ferment na polskiej scenie YouTube'a, jeżeli chodzi o motoryzację, czyli żebyście nie wbijali się na miny i żeby to wszystko szło tak jak idzie. Ile czasu mnie to kosztowało, a ile czasu mnie to kosztuje? Kiedyś? Okej, było jak było, to było parę godzin miesięcznie. Dzisiaj ja powiem tak, fakt, że jeszcze pracuję, dlatego że nie biorę każdego lokowania produktu, a tak naprawdę Chyba się nie wziąłem lokowania produktu, chyba że mówicie o banerach, które są za mną, ale to jest grubsza historia, bo barterowa, tak? Przede wszystkim z Pantą, dzięki temu mogę mieć auta na testy, psuć, niszczyć. Nie łapię się różnych firm stojąc i mówiąc, dziś wymieniamy rozrząd firmy A. To nie mój styl, tak? Jeżeli sprzedam jakikolwiek produkt, tak? Czyli będzie lokowanie, to tylko i wyłącznie takie, za które mogę wziąć odpowiedzialność, tak? Nie zareklamuję Ci gówna, którego sam bym sobie nie wsadził do samochodu. I to jest koniec tematu, jeżeli chodzi w ogóle o jakikolwiek product placement. Ile czasu mnie to kosztuje? 100, 150 godzin miesięcznie, tak? Nagrywanie, montaż. Ja naprawdę siedzę, wszystkie komentarze czytam, staram się na część odpisywać, maile, wszystko. No tak to wygląda. Jakim sprzętem nagrywamy? Słuchaj, no dzisiaj nagrywam GoPro, pierwsze 30 odcinków nagrywałem GoPro. Teraz mój operator, kamerzysta to jest na weselu, fuck łysy, nagrywa Canonem 5D Mark III, no nie znam się, tak? Nieważne czym nagrywasz, ważna jaka jest idea, jaki przekaz, wiecie dobrze o tym, tak, że to nie ma być mega montaż i mega cyk, tylko to ma przekazywać wam wiedzę. Niestety musicie się pogodzić z tym, że przez najbliższe 2-3 lata będę z wami. Jedyne co bym chciał, to budować bardziej wspólne grupy, tak? Z Sebastianem, z Kicksterem, bo to jest normalny chłopak, tak? Mimo że część go ma ludzi za kogoś typu gimp. Przecież to nie jest gimp, to jest normalny człowiek. Ja podobny film zrobiłem typu Honda szybsza niż wygląda, za który właśnie motokillerowicze mi prawie zakopali pod ziemią, zanim ten kanał dobrze powstał. No ale tak się też zaczęła przygoda z nimi. Chciałbym integrować się między youtuberami, chciałbym integrować się między portalami, nie stawiać sobie barier i to wszystko, tak? I sami wiecie dobrze, że ta patologia, jeżeli będziemy działać w sieci, będzie znikać. Dość pieprzenia, bo 4 minuty widzę, to już chyba za dużo. Następne pytanie.
Ten kanał chyba idzie w złą stronę. Dlaczego? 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 Kurwa, dlaczego?
No dlaczego?
Dlaczego?
Ale dlaczego?
Dlaczego?
A dlaczego?
Dlaczego?
No powiedz.
Kurwa, dlaczego?
Nie wiem.
Wziąć!
A czy ja uczę polskiego, czy mechaniki?
Mechaniki chyba, nie?
Wziąć. Wziąć!
Bier to.
Bier to. Ino jo, a chyżo, a chwapko.
Ty.
Będę mówił wziąć, to wziąć.
Ty.
Wziąć.
Jebać.
Bier.
Jak mówi król Popek.
O, jebać.
Ty.
Next.
Dlaczego w którymś odcinku powiedziałeś, że wujek Chwytak jest wujkiem kanału?
No właśnie, kurwa, o chuj chodzi, powiedz mi.
No dobra, historia nie jest taka prosta, słuchajcie, bo Łysy nie jest człowiekiem, który wychował na jakichś tam kurwa komputerach, grach, w ogóle gamingu, Minecrafcie, czy coś, CSGO.
CSGO. Pokémon Go.
Jo. A historia wyglądała tak. No właśnie, to jest ciekawa historia, bo wujek Chwytak, wujek kanału, no powiem tak, gdyby nie twórczość Chwytaka, nie byłoby miłośników, dlaczego nie byłoby w ogóle mojego pojęcia na temat YouTube'a? Dla mnie YouTube nie istniał, Facebook tak samo i w 2013 roku właśnie jeżdżąc na taksówce, kolega do mnie podbiegł i pokazał teledysk. Tak, ja swą sukę mam.
Dobrze to wie, że kości dom i wody pełen garniec, bo jo swą sukę mam, ona tu jest i patrzy na mnie, bo dobrze to wie, że kości dom i wody pełen garniec. Hał, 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 hał.
Stwierdziłem, że wow, całkiem fajna sprawa. Gość bierze, przerabia, kręci i tak dalej. Zacząłem się interesować YouTube'em i zobaczyłem Adbustera, zobaczyłem Skyfana, zobaczyłem Cybermańka. Na szczęście wtedy nie znałem tego całego świata ciekawostek, gamingów i innych zasranych dram, tej całej patologii, która się tworzy dookoła właśnie na YouTubie. Wiecie co? Ja to bym wydeptał wszystko, tak? Dla mnie to ma być YouTube bawić, ma YouTube uczyć, ale nie robić gówno z mózgu, tak? I właśnie gdyby nie to, nie zainteresowałbym się YouTube'em, a gdybym się nie zainteresował YouTube'em, nie byłoby ani Pogromców Jezior, ani Miłośników Czterech Kółek. Tyle.
Mógłbyś mówić bardziej się uśmiechając?
Witamy serdecznie
Zgromadzonych wszystkich na YouTubie.
w kolejnym Q&A
W kolejnym odcinku
miłośników czterech kółek zrób to sam.
Kamerzysta montuje odcinki? Nie kamerzysta, tylko operator. Kurwa, kamerzysta to jest na weselu.
Pierwsze filmy montowałem sam do 30 odcinka, potem 20 odcinków montowałem z Mikołajem, którego też widzieliście jako ekipę. Mikołaj je montował, dzisiaj montuje je Brian i ja montuję też filmy. Jak poznać filmy, które montuje Brian? Przepalone intro, które wali was w uszy, ale w końcu...
Nieostry Michał?
No nie ostry Michał, tak, to też jest Brian i tyle. No razem montujemy, staramy się przy tylu odcinkach przerzucać to nawzajem. Czyli Brian robi funkcję duo, tak? Operator, nie kamerzysta, bo kamerzysta to jest na weselu, fotograf, no i menadżer, który też pomaga mi tutaj w tych ilościach maili i wszystkiego innego. I no staramy się poprawić. Nikt z nas nie kończył szkoły kinematografii, filmografii, czy chuje moje dzikie węże.
Ty chory pojebie, korbowody wyjebałeś z golfa. To jest prawie jak jebany Top Gear w polskiej wersji. Ciekawe, co odkurwisz na 100 tysięcy subów. Leci subik i łapka.
Te. Co by odjebać na 100 tysięcy subów? Już nie?
Tak.
Te. To wiecie co? Pojedziemy coś
Tak.
Ale jak wytrzeźwiejemy.
Oczywiście.
Enjoy.
Co jest?
No skoczyliście, wygrałeś.
Tak?
No.
<laughs> Wygrałem?
Tak!
Łysy, zaproś chwytaka i odpierdolcie coś głupiego. Zaproś jakiegoś konkreta z YouTube, chwytaka albo kogoś w tym stylu.
Te dredzik, zaproś chwytaka.
Jebać pizdy typu Stu.
Dobra. Ty, Robocop. To ja następnym razem zaproszę chwytaka, co ty na to?
Tak, zaproś go, spoko koleś jest.
Dobra, to się może najebiemy razem.
No, pewnie tak.
No dobra.
Co mi stuka w wielowahaczu?
Co mu puka wielowahaczu?
Może dzięcioł.
Albo bida.
Wysuń go! Wysuń go, no wysuń go!
Cześć, nie zadaję pytań, bo i tak na nie nie odpowiadasz, haha!
I co kurwa, zdziwiony teraz?
Te, killer. Ty prawie k***a od początku kanału z nami jesteś. Co mu dać za to?
Koszulkę mu daj. Czekaj, bo ryba bierę, kurwa.
Masz rybę?
No.
Tak, glonozjad. Dobra, killer. Dawaj na nasz adres, tutaj masz adres mailowy. Wyślij...
Chuja nie ryba.
Nie chuja? Chuj operatora. Wyślij swój kurwa adres na nasz adres mailowy, dostaniesz koszulkę, wyślij rozmiar. Trzymaj się.
Skąd pomysł na złotówę?
Może ktoś nie zrozumiał, złotówa równa się taksówka. To nie jest pomysł na złotówę. To jest polski sposób na życie dla mnie. Jak to się zaczęło? To nie było moje marzenie od dzieciństwa, tak? Absolutnie. Przede wszystkim zaczęło się od tego, że pracując jako menadżer gdzieś tam w fabryce, niestety nie starczało od pierwszego do pierwszego. Rata, hipoteka, wiecie jak to jest, tak? Głupie błędy dzieciństwa, których mam nadzieję, że wy nie będziecie popełniali. No i co? Trzeba było dorobić. Stąd się wzięła taksówka. Okazało się, że da się normalnie, w uczciwy sposób zarobić. I też dzięki tak naprawdę pracowaniu na taksówce doszło do tego, że mogę swobodnie tworzyć ten kanał motoryzacyjny, który tworzę. I to cała filozofia, po prostu nie zgadzało się od pierwszego do pierwszego. Poszło się, zrobiło licencję w czasach, kiedy jeszcze tą licencję się nie robiło, w czasach, kiedy się ją robiło. I tak to wyglądało. Nic, absolutnie nic więcej. Nie było to moim marzeniem, nie jest tak samo dzisiaj.
No, nie było marzenia bycia youtuberem, to nie jest chęć bycia youtuberem, tak? To jest chęć teraz już pojawiła się naprawienia czegoś i tej możliwości. Tyle, tak? Łysy jeździł na złotówie, jeszcze trochę na tej złotówie jeździ. To takie jest życie, no działalność gospodarcza też stwarza wiele problemów przed nami.
Odcinek na podwójnym gazie.
Tylko ci się kurwa wydaje.
Nie na podwójnym, tylko na potrójnym, co najmniej.
Jeszcze po wczoraj, kurwa. Next, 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 next!
Za którym razem zdałeś prawko?
Ty, a do zapierdalania bokiem to trzeba mieć prawko?
Chyba nie.
A ty masz prawko?
No?
A za którym razem dałeś?
Za drugim.
To chuj, może ja też zrobię.
Ja mam nawet uprawnienia na wózek widłowy.
Kurwa, ja też.
Tak?
Nie żartuję. Dalej.
Jadłem wczoraj jajecznicę. Lubisz jajecznicę?
Tak. Jedliśmy rano jajecznicę, nie?
Tak.
Dobra, ale żeby nie zdradzać, to zobaczcie tutaj. Gustomko, chwytak się obudził na dachu holenderki. Boczek małe, grzyby pokrojone, boczek się nam już trochę wytopił, zaraz dorzucimy grzyby i teraz co? Gdzie pokażę wam, co się daje dalej.
To już skwierczy wszystko pięknie. Proszę bardzo. Leśne grzyby, co my pozbierali rano. Wpierdalamy teraz wszystkie na patelnię i niech się tutaj duszą. Szymon Chałupka tworzy smak obrazem, tak. <laughs>
Dobra, i teraz będzie zaczynać się zabawa, słuchajcie, jeszcze jedno całe.
Głowę myjesz mydłem czy szamponem? Łysy jesteś od zawsze? Wielki szacun za kanał!
Wiesz co? To jest tak durne pytanie, jakbyś się co najmniej zapytał: Łysy, a weź piznij warkoczem o kant kuli. Następny.
Nie czytaj tego komentarza, Kickster. Ale to nie Kickster, kurwa, przeczytał, tylko chwytak.
Czy oprócz modelarstwa i car audio masz jeszcze inne zainteresowania?
Ja jeszcze jestem człowiekiem, który się wychował w czasach, kiedy niestety nie opanowały nas gamingi i wszystkie inne. Jestem człowiekiem, który jest tak zwanym lekkim outsiderem, tak? Więc poza hobby typu modelarstwo, zbieranie samochodów czy grzebanie przy tych samochodach, mam jedno bardzo fajne hobby i uwielbiam i zachęcam bardzo mocno. Zresztą prowadziłem pierwszy kanał w związku z tym, na którym były 3 filmy i 180 widzów. Może kiedyś ten kanał od czasu do czasu pchnę, to zależy od Was. Zobaczcie i sami zadecydujcie.
Więcej Geekstera Knapika. Pokażesz całą ekipę? Fajny film.
Pokażę całą ekipę, a teraz patrzaj.
Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
No dobra, kończymy to Q&A?
Nie.
Nie wiem, czy wam się podobało, jebnijcie, pierdolnijcie łapkę w górę.
No.
Pierdolnij 50 tysięcy łapek w górę, a pokażemy, jak Łysy zżygał na Drink Challenge.
Na moje buty.
Na jego buty, kurwa, na jego buty, tak.
Te.
No dobra, słuchajcie, podziękowania szczególnie dla operatorów, dla samego Chwytaka. Tu macie Chwytaka kanał, właśnie dlatego uznaję, że jest kurwa wujkiem mojego kanału, bo to jest jeden z ostatnich bastionów kurwa starej polskiej ligi YouTube'owej, a nie kurwa, minecraftowej i żelowej kurwa beki. <laughs> Czy hej, cześć. Nie, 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 słuchajcie, przejdźcie, zobaczcie, nie namawiam, subujcie, no nie no, namawiam, wpierdolcie suba.
No co, kurwa, co?
Pierdolnijcie suba, to my pierdolniem jeszcze jedną rybę. A teraz, że już na potrójnym gazie, to już mi się kurwa ciężko mówi. To co, trzymajcie się.
Na razie.
Wasze zdrowie.
Nie.
Hej. Słuchajcie, zasady Q&A znacie? Tak, pod tym filmem wbijacie pytania. Jak mi się zachce i ktoś przyjedzie, to zrobimy kolejne Q&A. Jeszcze jedne podziękowania, tak. SWC Vlog. Zobaczcie, chłopa, kurwa, tutaj, tutaj go macie, tu, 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 gdzie Brian, gdzie? No Brian, gdzie? Tu, tu, tu. Tak, zobaczcie, on zrobił całą relację z wyjazdu. Co zrobiłeś? Chodź, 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 pokaż go mnie tu, pokaż go. Chodź, chodź, chodź do kamery, chodź. Zobaczcie, jak wygląda smutny człowiek po 3 dniach pracy z dwoma głupkami, kurwa, nie? Smuteczek ogarnął cię? Czy wygląda, jakby dać mu suba? No uśmiechnij się tak. <laughs> No dobra.